Nazywam się Arek Förster i od urodzenia mieszkam w jednym z najpiękniejszych miast Europy. To właśnie z Wrocławiem związałem swoje życie osobiste i całą karierę zawodową. Od lat, jako przewodnik, wraz z turystami codziennie odkrywam to przepiękne miasto. Zachęcam do tego każdego z Was. OdkryjWrocław. Najstarsza linia kolejowa na ziemiach polskich powstała właśnie tutaj, we Wrocławiu. Tutaj powstał najstarszy dworzec i dlatego dzisiejszy odcinek poświęcimy kolei. Cofniemy się do dziewiętnastego wieku i zobaczymy, jak kolej zmieniła Wrocław i zmieniła cały Dolny Śląsk. Turyści przybywają do Wrocławia samolotami, samochodami, ale oczywiście także pociągami. To nie zmieniło się od ponad stu pięćdziesięciu lat. Dworzec, który widać za mną w, w tle, to dworzec główny we Wrocławiu. Najpiękniejszy z wrocławskich dworców, ten najbardziej znany. Ale ta zmiana, o której wspomnieliśmy, zmiana, którą wywołuje kolej, najlepiej widoczna jest właśnie na przykładzie linii kolejowej prowadzącej z Wrocławia na Górny Śląsk. Wcześniej, zanim ją wybudowano, sprowadzanie węgla, transportowanie go tutaj do Wrocławia z Górnego Śląska zajmowało czasami kilka miesięcy. Dziś, gdybyście wsiedli Państwo do pociągu w Katowicach i przyjechali do Wrocławia, zajęłoby Wam to dwie, dwie i pół godziny. Dwie godziny, kilka miesięcy. To jest zmiana, którą na całym świecie, ale także we Wrocławiu powoduje kolej. Ale to nie jedyna z tych zmian, dlatego że dworzec, który tutaj stoi, to miejsce, gdzie przybywa, przybywają te wszystkie pociągi. I to sprawia, że cała ta najbliższa okolica ulega totalnej zmianie. Powstają hotele, powstają restauracje, powstają miejsca, gdzie produkuje się różnego rodzaju towary i produkuje się je właśnie blisko dworców, dlatego że stąd najłatwiej było je transportować. Ten dworzec, który widać za mną, to nie jest najstarszy dworzec we Wrocławiu. Najstarszy stoi kilkaset metrów stąd, natomiast z całą pewnością najbardziej znany i najpiękniejszy. Często chodzi taka miejska legenda, która mówi o tym, że ten dworzec wybudował Gustav Eiffel. Otóż twórca wieży, wieży Eiffla. Wiecie, co ma wspólnego z Gustawem Eifflem ta, ten dworzec? No nie ma nic wspólnego. On go nie zaprojektował, to jest po prostu miejska legenda. Zaprojektował go inny wybitny architekt, Wilhelm Grapow, niemiecki architekt, w połowie dziewiętnastego wieku i nadał mu taką szatę ym, neogotyku, takiego stylu, który był bardzo charakterystyczny właśnie dla połowy dziewiętnastego wieku i ten dworzec przypomina trochę taki zamek. Rzeczywiście, jak wchodzimy, mamy, jak się zbliżamy, mamy wrażenie, że znajdujemy się w okolicy zamku, ale to nie jest zamek, to jest dworzec, ale tak jak powiedziałem, miejsce, gdzie tak naprawdę na nowo narodził się ruch we Wrocławiu, na nowo narodziła się jego infrastruktura. Ja myślę, że możemy porównać tak naprawdę powstanie kolei we Wrocławiu z tym, co działo się tutaj w trzynastym wieku, kiedy został wytyczony rynek i jego najbliższa okolica. To były takie dwa kluczowe momenty w rozwoju miasta. Plan Wrocławia sprzed powstania kolei i plan Wrocławia Z lat osiemdziesiątych dziewiętnastego wieku, czyli kiedy ta kolej zaczyna funkcjonować, pokazuje kilkukrotny przyrost powierzchni miasta. To, co sprawiła kolej we Wrocławiu, było niesamowite. Dworzec Świebodzki we Wrocławiu to jeden z najstarszych dworców kolejowych w naszym mieście. Jego budowa rozpoczyna się w roku tysiąc osiemset czterdziestym drugim, a już rok później gotowy jest dworzec, gotowa jest linia kolejowa prowadząca do Świebodzic. Stąd też nazwa tego dworca, prowadzącego właśnie z Wrocławia do Świebodzic. Takie było jego przeznaczenie. No właśnie, ale zwróćcie Państwo uwagę na to, że za mną widać przepiękne zdobienie. Zdobienia jest portyk, a nad nim jest zegar, który podtrzymują dwie kobiece postaci. Te dwie kobiece postaci to Silesia i Pomerania, personifikacje tych dwóch regionów, Śląska i Pomorza, dlatego że potem linia kolejowa jest przedłużana na północ i prowadzi właśnie w kierunku Szczecina, stąd też połączenie tych dwóch, tych dwóch regionów i pokazanie, że to właśnie stąd pociągi w tamtym kierunku odjeżdżały. Mamy tutaj herb Wrocławia, mamy herb Śląska, śląskiego orła, ale mamy też pomorskiego gryfa, który jest bardzo charakterystycznym elementem wystroju i dekoracji tego, tego obiektu. Tak naprawdę dopiero w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym ta funkcja kolejowa związana z dworcem Świebodzkim przestaje funkcjonować. Wtedy ten dworzec zmienia zupełnie swoje przeznaczenie. Pojawiają się tutaj różne instytucje, firmy, one zaczynają tutaj działać i tak naprawdę działają do tej pory. W tej chwili plany zapowiadają, że ten dworzec zostanie przywrócony tutaj ruch kolejowy, że on będzie znowu pełnił taką funkcję. Mm, ale kiedy to będzie, dokładnie nie wiadomo. Mówi się, że w ciągu najbliższych lat ta funkcja powróci. Na razie jednak jest tak, że tu w środku są różne inne niezwykle ciekawe obiekty, e, niezwykle ciekawe miejsca, które chciałbym Wam pokazać, bo warto tam naprawdę wejść. No właśnie, pojawiło się Kolejkowo, czyli Wrocław, Dolny Śląsk w miniaturze. Zobaczcie, przed chwilką widzieliście dworzec Świebodzki z tej perspektywy w normalnym rozmiarze. Teraz macie go przed sobą w miniaturze, bo tak jak powiedziałem, to Wrocław w miniaturze. Są tu różne obiekty kolejowe, ale w ogóle jest tutaj dwieście pięćdziesiąt budynków, ponad pięćset metrów torowiska, po których porusza się piętnaście pociągów, sześćdziesiąt wagonów, trzy i pół tysiąca postaci, ludzi, zwierząt. Możecie tutaj między innymi na przykład zobaczyć naszego prezydenta, pana prezydenta, który jest jedną z tych, z tych figurek, która jest tutaj do zobaczenia. I myślę, że to jest w pewnym sensie nawiązanie do historycznego charakteru tego miejsca, do jego funkcji kolejowej, no bo kolej i kolejkowo. Jasne, w miniaturze, trochę mniejsza, ale jednak te pociągi wciąż dzięki kolejkowu, no, mogą się tutaj poruszać.
sto pięćdziesiąt lat historii dworca Świebodzkiego widać też tutaj. Paradoksalnie znajdujemy się w miejscu, które kiedyś było poczekalnią. Tutaj znajdowały się kasy, stąd podróżni wychodzili na perony i stąd odjeżdżali w najprzeróżniejszych kierunkach. I zobaczcie, potem było tak, że tutaj też znajdowała się restauracja i dziś no, w pewnym sensie nawiązujemy do tego miejsca, dlatego że ta, ta restauracja dziś to jeden taki duży food court, miejsce, gdzie mamy zebranych kilka rodzajów restauracji i jedzenie wegetariańskie, i coś słodkiego, i pizza, i najprzeróżniejsze rzeczy, wszystko zgromadzone tutaj pod jednym dachem, więc takie rzeczywiście nawiązanie do tego, że ta restauracja kiedyś tutaj funkcjonowała. Wrocław i Dolny Śląsk słyną z tego, że w krajobrazie kulturowym miasta obok obiektów sakralnych właśnie dworce są elementem dominującym. We Wrocławiu jest dwadzieścia osiem stacji, z czego dwadzieścia cztery są czynnymi stacjami. To jest dziedzictwo tego, co działo się tutaj w dziewiętnastym wieku i na początku dwudziestego wieku. I ten dworzec, przepiękny, malowniczy dworzec położony na placu Staszica, jest jednym z tych obiektów, który zachował się do naszych czasów. Przyjdźcie tu koniecznie, zobaczcie go, bo jest to miejsce niezwykłe. Zobaczcie, za mną stoi parowóz takiej właśnie kolejki wąskotorowej, e, który wraz z tym całym dworcem tworzy taką kompozycję. Dziś ten dworzec jest nieczynny, ale daje on wyobrażenie o tym, jak ta kolej tutaj funkcjonowała.